Witam w kolejnym odcinku z Grygot of War. Już ogólnie dzisiaj czwarty będzie. Ty no. A my idziemy dalej. Się zderzyłem na na tej trudności i raz drugi straciliśmy. Na łatwiejszy. Co ja? Cofnij się, o, co się chłopczo to? Musimy znaleźć inną drogę. Wiedźma. Gdyby tu była, na pewno by nam pomogła. Hmm. Moja magia jest bezużyteczna przeciw czarnemu tchnieniu. Nie da się tego obejść. Odyn się o to zatroszczył. Co ty tu robisz? Upewniam się, że dokończycie podróż. I tyle zwlekałaś? Byłam zajęta leczeniem przyjaciela. Może pamiętasz? Hmm. Czarne tchnienie to ospaczona magia, której nawet ja nie mogę rozproszyć. Tylko czyste światło Alfheimu ma dość mocy, by je przełamać. Choja. Ale tu go nie znajdziecie. Czym jest dla was ta Wszystkim. Chodźcie za mną. Wszystkim i niczym. Czemu to robisz? Może widzę w was więcej z siebie, niż chcę przyznać. Może... Może pomagając wam, zdołam naprawić swoje błędy ja. a może was lubię? Mimo tego, co zrobiliśmy, mimo tego, co zrobiliście, tak życie to nie jest bajka. Gdzie musimy się udać? Do świata za granicami tego. Hmm. No to idziemy. Wyruszamy do innego świata. Idziesz z nami? Tylko na chwilę. Tylko na chwilę. Wykorzystamy to. Graytha! Nie, Sindri mówił, że nie działa. Sindri? Krasnoludy stóp tych wzgórz. Naprawia to, gdy przybyliśmy. Nikogo tam nie było, gdy przechodziłam. Być może skończył. Krasnoludy są bardzo zaradne. I denerwujące, jeśli są takie jak ci dwaj. <śmiech> <śmiech> o tak. Skorzystaj z tego. To teraz moje pytanie jakie mam tu użyć? A, dobra, mam. No, Świątynia tyra znajduje się na środku jeziora. Stamtąd udamy się do Alfheimu. Masz szczęście nie jest już pod wodą. Skąd się tam wzięło to stworzenie? Nikt tego nie wie. Po prostu się pojawił. Wkrótce potem przybył Thor i ich walka rozbrzmiała echem we wszystkich światach. Ostatecznie zakończyła się impasem i Thor wrócił do Odyna z pustymi rękami. Wąż pozostał i urósł tak bardzo, że opasa cały Midgard. Widzisz? Mówiłem. Od tej pory się nienawidzą. Przeznaczony im zabić się nawzajem podczas Ragnaroku. Wierzysz w Ragnarok? Rok na rok. Czy ma być czy, nie? Rozmawialiśmy z wężem świata. Ciekawy będzie Jestem dobry z języków, nawet tych, których wcześniej nie słyszałem, ale gdy mówi, nic nie rozumiem. Niestety, nikt nie rozumie. Mówi w martwym języku. O, musi być samotny. Uwaga pod nogi. Tędy. Jesteś pewna? Przechodziliśmy tędy i nie było drogi na drugą stronę. Widzisz? Naprawdę? Coś wam pokażę. Ciekawe co. Patrzcie uważnie. Liost. To się ja. przejść. architektura. Cięciwa była skąpana w świetle Alfheimu. Może teraz przebudzić magię elfów. Zaraz. On nie zniknie, prawda? Nie. Dopóki światło świeci swobodnie. Tędy. Chcę taki. Te korzenie. Jaka to magia? Wanów. Z Hajmu? Znasz Vanaheim? Z opowieści. Mama nie mówiła dużo o Wanach. Tylko tyle, że toczą odwieczną wojnę z Asami. To dobrzy bogowie, w porównaniu z Odynemitorem. Nie ma dobrych bogów, chłopcze, myślałem, że Cię tego nauczyłem. Uczynia Tyra została wzniesiona z pomocą gigantów. Wielki Tyr podróżował z niej po dziewięciu światach i utrzymywał w nich pokój. To chyba średnio mu to wyszło. Wszędzie nas atakują, szczególnie umarlaki. Umarli powstają coraz liczniej. Niegdyś drogi i szlaki roiły się od ludzi, teraz wszyscy ukryli się lub uciekli. Z wyjątkiem bandytów, dość dzikich by przeżyć. Prędźcie w prawo na dole schodów. A, tutaj. To patrzcie, jakie schody chodzi. Hej, jeszcze jeden kryształ światła. Zaczekajcie, przebudzę światło. Liosta! udało się. Co dokładnie robimy? Naprawiamy zniszczenia. Zacznij od podniesienia tej osi. Dobrze, teraz wepchnij ją na miejsce. Teraz umieść koło na torze. Jak pierdolę. Idealnie. Teraz przepchnij most po torze. O, o, o. Cały most się obraca. Jak to jest w ogóle możliwe? Ramy, ale jesteś silny. Dopóki most nie znajdzie się w pierwszym położeniu, zmęczyłeś się? Nie. Zawsze był bardzo silny. Jeśli chodzi o martwych, słyszeliśmy, że nazywano ich sługami Michel. Czym są dokładnie? To biedne, niespokojne dusze, którym odmówiono osądu i spokoju. Niby jak? Magia Wanów może ożywić zmarłych? Kiedyś mogła, ale to nie magia. Ta plaga umarłych to skutek braku równowagi w świecie. Coś lub ktoś grało z potężnymi siłami. Tylko tyle wiem na pewno. Oj. Idealnie! Wracajcie na górę! Wszystko gotowe! To było imponujące. Nie uszkodziłeś sobie pleców? Nie uszkodziłem sobie pleców. Tymi drzwiami. Chwila. Świątynie teraz budowali giganci czy elfy? Wszystkie rasy pomagały przy budowie. To był ostatni akt współpracy między światami, zanim skończył się czas pokoju. Ostrza. Cięciwa przestała świecić. Jej moc została wyczerpana. Została w niej tylko resztka magii, a my ją wyczerpaliśmy. Daj mi swój łuk. Gdy zdobędziecie światło Alfheimu, napełnijcie Cięciwę jego mocą. Nie zapomnijcie. Wieś, jakbyś z nami nie szła? Spróbuję, ale ktoś bardzo chce uwięzić mnie w Midgardzie. Czemu? Że kto? Bogowie mają mnie za nic. Czy to tu? Strasznie ciemno. Świątynia była zamknięta i zanurzona przez ponad 150 lat. Potrzebuje światła bifrostów, by się przebudzić. Skłonna do tajemnic, jak w Tego Te korzenie to chyba nie twoja magia. Istotnie. Są częścią Drzewa Świata i pozwalają przemieszczać się między światami. Podejdźcie do stołu. Jak to działa? Musicie mieć to. Bifrost służy do podróży między światami. Przechwytuje, zbiera i przenosi światło Alfheimu. Umieść Bifrost tam. A ja. Co teraz? Daj mu chwilę. Świątynia potrzebuje czasu, by przebudzić się z długiego snu. To właśnie stąd i tylko stąd będziecie mogli przekraczać granice światów. To, co widzisz, symbolizuje świątynię, w której jesteśmy i wieże światów, które otaczają jezioro dziewięciu. Wszystkie światy zajmują tę samą przestrzeń i odzwierciedlają się nawzajem. Te drzwi, wieże na zewnątrz, i dziewięć światów są ze sobą splecione i współistnieją na gałęziach drzewa świata rozdzielone światłem Alfheimu zamkniętym w bifroście. To miejsce może skupiać i kontrolować to światło. Czy to drzewo świata? To tylko jedno z jego wyobrażeń. Nie. Yggdrasil jest czymś o wiele potężniejszym. W jego gałęzie wplecione są losy całego świata. W tym oczywiście też nasze losy. Drzewo odżywia naszą ziemię. Rosa z jego liści spływa do naszych dolin i rzek. Drzewo daje życie wszystkiemu, co narodziło się wśród jego gałęzi. Jego energia zasila cykl życia całego stworzenia: narodziny, rozwój, śmierć i odrodzenie. Jego włókna wymykają się granicą czasu i przestrzeni. Wszystko powraca do drzewa. No, tak to działa, ale zapewne chciałbyś się o tym przekonać w praktyce. Tak. Niech tak będzie. Most, który przepchnąłeś na zewnątrz, aktualnie prowadzi do Wanahajmu. Powinieneś ustawić go do miejsca, w które zmierzamy Alfheimu. No to dobra. A idę. Zaraz, czy to obraca most na zewnątrz? Tak. Koło obraca most, a most prowadzi do wież różnych światów, znajdujących się na jeziorze. Chwila, tu nie ma wieży. I dlatego niemożliwa jest podróż do Jotunheimu. Bez wieży, z którą może połączyć się most, nie można rozpocząć sekwencji. Każdy świat ma runę, która otwiera wiodący do niego most. Daję wam tę do Alfheimu. Teraz możecie rozpocząć podróż. Możemy ruszać. Pamiętaj, by zabrać Bifrost. Nie chcesz go zgubić. Teraz most łączący światy się ustawi i świat między światami się otworzy. Widzicie ten Najle. wielki kryształ? Każdy świat posiada taki. Kryształ skupia i wzmacnia moc Bifrostu, otwierając most do danego świata. Dlatego podróże są możliwe tylko z tego pomieszczenia. A co z tą wieżą, której nie ma na jeziorze? Wieża Jotunheimu zniknęła ze wszystkich światów ponad 100 lat temu, gdy giganci odeszli z Midgardu. Nie wiadomo, gdzie jest obecnie i w jaki sposób została przemieszczona. Nie zadziałało, wciąż tu jesteśmy. Chodźcie za mną. Bifrost zgasł. To była jego ostatnia podróż. Nie wrócicie, dopóki nie napełnicie go światłem Alfheimu. Czyli jesteśmy uwięzieni. Ktoś taki jak ty nie powinien mieć problemu z powrotem do Midgardu. Nie będziemy mogli rozproszyć płyny. Tak, dzięki światłu Alfheimu. Dajcie w Alfheimie, panowie. Halo. No. Zobaczycie. Światło. twoje twojej widzę. się jest nie tak. Widzisz tę kolumnę światła w oddali? Znajduje się w środku świątyni. Musimy się tam udać. Co się dzieje? Nie, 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 nie. Jeszcze nie teraz. Co się dzieje? Nie! Oh. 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 By przywrócić magię, prosto musicie wkroczyć do światła, ale uważajcie, aby nie dać się. Nie, nie dać się co? Hmm. To się kurwa dowiedziałem. Nie zginęła, prawda? Raczej nie. Chodźmy. To się dowiedziałem, czy musi nie dać. Zajebiście wręcz. Jak ją ja na rozgrywkę? Wyważona, no dobra, to jest. Spójrz na to miejsce. Trzymaj się blisko i niczego nie dotykaj. Dobrze... Co to jest? Góra! Chyba to zabiłeś. Spójrz w górę! Góra! Rano. O co chodziło? Nie nasza sprawa, chłopczy. Skup się. Mordują elfy światła. To wojna, która dobiega końca. Ci w szatach przegrali. O kurwa do mnie. Czemu nas atakują? Nic nie zrobiliśmy. Hmm. Będzie ich więcej. Ja się zdziwiłem. Skąd to się w ogóle bierze? coś? Nie. O, dobrze. Przynajmniej zbliżamy się do światła. Znowu? Zaraz, czy to Cindy? za mną. Kurwa, jak chciałem to zrobić. Chyba ten nie zadziała. Porwa się zgubiłem chyba. Ej, to część cyfru runicznego. Poszukajmy pozostałych. Ja pierdzielę, jak ja mam to zrobić. A on coś by wiedział przykładowo? W jaki sposób dotarłyście przed nami? Powiedziano nam, że światy łączy tylko jedna droga. Może i dla Was to jest jedyna droga, ale krasnoludy mają swoje sposoby. Odpowiedz na pytanie. Ach, ta dziecięca ciekawość świata. Kiedy ma się tyle wiedzy co ja, niewiele spraw pozostaje zagadką. Wiem, gdzie można znaleźć egzotyczne surowce i jak je przekształcić w niewyobrażalne dzieła. Amator może pomyśleć, że to magia. A, niech ci będzie dzięki magii, zadowolony? Uważajcie na siebie. Nie jest tu zbyt bezpiecznie, odkąd ludzie odeszli. To znaczy, nie lubię generalizować, ale zostali sami mordercy. Rozumiem. A, wiem, że to nie moja sprawa, ale na waszym miejscu zmyłbym ten symbol z szyi. Powiedziano nam, że nas ochroni. To nieprawda? E, nie, faktycznie was ochroni, ale ten barwnik można uzyskać tylko poprzez zmieszanie pigmentu z moczem dzika. Czy to naprawdę lepsze od śmierci? Może trochę. Cóż, to wasze szyje. Bleh. Sindri, czy zawsze byłeś taki. Czysty? Chciałbym. Nie, byłem takim samym brudasem jak każdy inny krasnolud do czasu, aż wieźma Wanów mnie naprostowała. Z pomocą magii odkryła, że na wszystkim wokół nas żyją setki tysięcy maleńkich stworzonek. Oh, tak małych, że ich nie widać. Nie. Naprawdę. A gdy przenikną do organizmu, to chorujesz. Ale wiedź, zdradziła mi, że pełne drewno, gębina, może ją odstraszyć. Więc teraz wszystkie rękojeści robię z dębu. Nie, myślę o takich rzeczach. Okej, okay, wracam do pracy. A my się żegnamy najwyżej, bo tam nie mam powiedzmy na razie co zrobić, a już ten odcinek trwa, tak więc widzimy się albo w, tym, w tej grze albo następny jakiś, ale dzisiaj raczej tak, dzisiaj się widzimy raczej, tak więc dzięki za uwagę i do następnego, na razie.